Yo, z tej strony Gruby L W O. Nagrywam Hot sixteen Challenge. Dzięki za nominację Zwierzu. Dzięki za nominację Stoner. Także lecimy z tym makaronem, co? <laughs> Lecimy z tym rapowym makaronem. <laughs> Yo, sprawdzaj to. Gdy grałem sobie w Lola, to napisał do mnie ziomal, mówi sklej tutaj wersy, bo nominacja moja z zaskoczenia wyskakuje. Myślę spoko opcja, sprawa jest tak prosta, pomagajmy jak tylko można. Zbiórka siepomaga, drugi Hot sixteen Challenge, zapoczątkował to Solara, teraz grubo lecę. Lekarze, pielęgniarki, sanepid, dziękujemy. Pandemia jest za oknem, dzięki wam jeszcze żyjemy. I wszyscy chcemy, żebyście dali radę. Wpłacamy więc swój hajs na pochybel COVID dziewiętnaście. Nie pytają nas o imię, gdy umieramy. Dla świata jesteśmy tylko numerami. Cholerne nietoperze z Wuhan, to jest ich wina. Następną cegiełkę dołożył rząd w Chinach. Sprawa skomplikowana jak kostka Rubika. Teraz do sklepu w maskach, no i w rękawiczkach. A teraz moje magiczne nominacje. Po pierwsze Mateusz Daszewski, po drugie mój hype man, co zakłada buty, czyli Sebastian Kołodziejak, po trzecie Kacper Żuchowski i po czwarte OlcioBM. Piąta nominacja to moja pani wychowawczyni, pani Katarzyna Walaszczyk i nominacja numer sześć, e, tym razem zagraniczna, Denis, e, I am waiting for your lines, you have seventy-two hours. Oraz nominuję wszystkich, którzy mnie słuchają, do wpłacania e, na zbiórkę na siepomaga. Link macie w opisie. Pozdro.